Podczas tegorocznych Dni Stalowej Woli nie zabrakło występu znanego kabaretu. Stalowowolską widownię rozbawił i rozruszał Kabaret Jurki. Kabaret Jurki powstał dokładnie 20 lat temu w Zielonej Górze. Przez 20 lat swojej działalności zyskał liczne grono wielbicieli. Obecnie kabaret tworzą Agnieszka Marylka Litwin-Sobańska, znany Wojtek Kamiński oraz Przemysław Sasza Żejmo. W swoim repertuarze mają zarówno skecze, piosenki, jak i monologi. Często ich występy są improwizowane, dzięki czemu mają niepowtarzalny klimat i nie są jednakowe. Kabaret Jurki znany jest z takich skeczy jak Obiad, Ludzie marginesu, Internetowa miłość, Nauczyciel, Namiętna Eliza czy Zdrada. Kabaret zdobył wiele nagród, m.in. na przeglądzie kabaretów Paka w Krakowie, przeglądzie filmów amatorskich w Warszawie, Ogólnopolskim Festiwalu Piosenki Kabaretowej Obora czy Festiwalu Kabaretowym Debeściak. W najbliższym czasie artyści pojawią się m.in. w Warszawie, Pawłowicach, Siemianowicach Śląskich, Lesznie, Zielonej Górze, Opolu, Słubicach i Włocławku.
Miała szansę powstać, to potrzebny jest mężczyzna i kobieta. To znaczy, kiedyś tak było. Teraz w sumie płeć nie jest istotna, byle zdrowe było. Ale pójdźmy takim kanonem tradycyjnym, jest właśnie mężczyzna, kobieta, spotykają się w parku, siadają na ławce, idą do domu, gaśnie światło, pojawia się dziecko. Wiadomo, to tam trwa różnie, 2-3 minuty. I to dziecko jest, ono sobie tam je, je, rośnie, rośnie, zaczyna żreć. Jest coraz większe.
No, z dziećmi to w ogóle jest tak, słuchajcie, że jak te dzieci się rodzą, to one są takie słodziutkie, takie maleńkie ciałka, taki specyficzny zapach, taki specyficzny świat. Mam ochotę je tulić, pieścić, całować po kupci. No, ale niestety dzieci się starzeją. I jak mówią do nas pocałuj mnie w dupę, to już nie mam ochoty tego robić. Walduś, Walduniu, kochanie, najdroższy ty mój.
Co Walduniu?
Walduś, poczekaj, Walduś, zatrzymaj się, bo ja nie mogę z tobą porozmawiać.
Co Walduniu? Co ty chcesz? Czego ty chcesz ode mnie, kobieto?
Walduś, ja nie mogę ci prosto w oczy popatrzeć, bo ty cały czas się przemieszczasz i ja nie mogę, wiesz, tutaj spojrzeć ci w oczy.
Znowu coś do mnie mówisz, że ja skoczę, ja skoczę, ja skoczę, ja skoczę.
Możesz się zatrzymać?
Spojrzysz w oczy? Ty chcesz mi spojrzeć w oczy, to jak kanarowi w oczy będę patrzał.
Walduś, proszę cię. Walduniu, Walduniu, proszę cię, zastanówmy się jeszcze, nie wyrzucajmy go.
Co?
To w końcu nasz syn.
Syn?
No tak.
Nasz syn?
Tak.
Naprawdę. Czasami wolę myśleć, że przyprawiłaś mi rok. A na twoim miejscu to mi się w ogóle załamał.
A dlaczego?
Bo ty masz pewność, że to jest twój syn.
Jak ty możesz tak do mnie mówić? Po 30 latach tego łażenia za mną i takiego NNN, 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 NNN. Ty, kanarze.
Bo zdenerwowany jestem. Bo nic nie robi. Siedzi tylko po nocach i te internety czyta. Pasożyt jeden.
No ale to w końcu nasze dziecko.
Aha. A skoro już jesteśmy przy pasożytach. Pieniędzy do domu nie przynosi, ale z ostatniej imprezy przyniósł wszy. Jak długo będziemy ten ciężar dźwigać?
No ale Walduś, no czy to naprawdę tak duży ciężar?
Dla ciebie może nie, ale ty wyglądasz jak enerdowska sztangistka.
Ale co ty tak do mnie strzelasz?
O, jadą po ciebie, widzisz?
A co ja złego zrobiłam?
Tutaj!
A co ja złego zrobiłam?
Tutaj! A, to strażacy. Chyba znowu masz pożar w emocjach. Tutaj jest baba do ugaszenia!
Baba do ugaszenia to było 30 lat temu, panowie. Teraz to już klimakterium i do grobu trzeba się szykować.
No, teraz to już. No, klimakterium i lód w sercu. Wiem, o co chodzi.
No powiedz, no.
Co? Co powiedzieć?
No coś miałeś mówić, tam zacząłeś o tej straży, no.
A co ja ci miałem powiedzieć? Ja ci nic nie chcę powiedzieć.
No jakiś...
Ja ci...
No rozmawiam o naszym dziecku, no.
Jeśli chodzi o mnie, to ja bym ci w ogóle nic nie mówił. Tylko ty się ciągle mnie o coś czepiasz. Czepiasz się i czepiasz. Czepiasz się i czepiasz. I przychodzisz i mówisz i ty, i o co chodzi, i o co chodzi, i coś mi, i powiedz mi, i powiedz mi.
Ojej.
I powiedz mi, i powiedz mi. A co ja ci mam powiedzieć?
Ale...
Co ja ci mam po 30 latach powiedzieć? Co ci mam powiedzieć po 30 latach?
Nie wiem, kocham cię, czy...
Kocham cię, zwariowałaś, kobieto.
Ale ty brzydki z bliska jesteś, ty zbrzydłeś. Jezu, jak ty zbrzydłeś.
Ja z tego samego powodu do ciebie nie podchodzę.
Coś tam się gadka nie klei, no to gdzie... Jednego?
Hat-trick.
Znowu? Przecież gdyby tobie płacili za samobóje, to ja bym do kibla Mercedesem jeździła. Jak to się stało?
No bo wbiegłem 3 razy w nasze pole karne.
Kto ci pozwolił tam biegać?
No bo było zagrożenie.
Zagrożenie to jest wtedy, kiedy ty tam jesteś. Nikt ci nic nie powiedział?
To znaczy, no, cały stadion krzyczał won patałachu.
No?
No, ale to było silniejsze ode mnie, no co ci mam powiedzieć, no.
Człowieku, co się z tobą dzieje?
Nie wiem, ja tego nie ogarniam.
Jak nie ogarniasz?
No nie ogarniam, bo to wszystko dzieje się za szybko. Ja ledwo getry zdążę podciągnąć, już sędzia gwizdże i już, a akcja idzie. I co?
Przecież ja ci to tyle razy rysowałam. W każdym pokoju masz planszę. Na środku ty. Ten czarny, martwy punkt. Stoisz i czekasz. Na wasze pole karne nawet nie patrzysz. I w odpowiednim momencie Wilku wykonuje cross pominięcie w drugim twoim kierunku. Ty zgrywasz do Grosika. Grosik przerzuca na prawą do Błaszcza. Błaszczu holuje do linii końcowej, zgrywa do pola na następnie do ciebie, a ty z prostego podbicia walisz pustą bramę. Przecież to jest kurwa proste.
Co?
Co? Co?
To jest proste, kobieto!
To jest proste!
Przecież te wszystkie strzałki się krzyżują!
No krzyżują się, bo to jest jakaś taktyka, prawda?
Ale w tym się połapać nie można!
To wiesz, biegają, śpiewają, jest jakaś temperatura na boisku.
Siema! Siemka! Siemka!
Cześć, synu. Spójrz.
Co? Znowu mamusia na cię gmochy rysowała?
Cześć.
Przegraliście!
Tak.
Mamo, ile kosztuje zmiana nazwiska?
Nie histeryzuj, gówniarzu.
Wąchaj bilon, łajzo.
Co?
Stro, towarzysko w szkole jestem spalony!
O, wielkie mi towarzystwo. Dresiarze i galerianki.
Dosyć! Zwołuję naradę rodzinną.
Jako głowa rodziny, to ja powinienem zwołać naradę.
Ale że jesteś dupą, ja zwołuję. Co zrobić, żeby poprawić grę ojca?
Uciąć mu nogi!
No błagam cię, bez żartów. Taki mistrz to i kikutem samobuja rypnie.
No to ja innych możliwości nie widzę.
Ale coś trzeba zmienić.
No to może ten wieśniacki ryj.
Ty słyszałaś, jak on do mnie mówi? Słyszałaś?
Słyszałam, dobrze gada. Tylko jak z wieśniaka zrobić Beckhama?
Znaleźć mu nową Wiktorię.
Słucham?
Przypominam, że ten wieśniak poprowadził cię do ołtarza.
Raczej ja go zawlokłam na tych pleckach, jak wór kartofli. Idzie grzech przed wieś, trupa niesie. Rzuciłam ofiarę przed ołtarz, siara jak...
Bo się wieczór kawalerski przedłużył.
O tydzień! Ksiądz po raz pierwszy w historii Kościoła powiedział do panny młodej: spieprzaj, póki czas!
Mamo, mamo, błagam cię, powiedz, że ten człowiek nie jest moim ojcem.
A ty przestań histeryzować. Wizerunek ojca, tego się trzymajmy. Jaki jest dobry piłkarz? Cechy.
Przystojny.
Dalej.
Gra w reklamach.
Piłkarz tak. Ale ciekawa jestem, co mógłby reklamować twój ojciec.
Tabletki na wzdęcia. Papier toaletowy.
A dlaczego akurat to?
A co innego może taka dupa reklamować? Ale dalej, cechy, dobry piłkarz, jakie?
No to murzyn.
Murzyn!
Murzyn!
Oczywiście, zrobimy z ciebie murzyn.
No co wy?
Skarpety już masz, pociągniemy to w górę. Murzyn.
No pewnie, pewnie. To może od razu mnie spakujcie i wyślijcie do Afryki. Będziecie mógł odwiedzać ten w płaszczu.
Słuchaj, gdyby nie ten w płaszczu, to dzisiaj na boisku co najwyżej trawę byś kosił. I syna byś nie miał, łajzo.
Ale...
Felix. Jest co dźwigać.
Miluś! Milu, nie, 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 nie.
Nie, Lucyna, dzisiaj nie mogę, głowa mnie boli.
Ale ja nie o tym.
A o czym?
Ty wiesz, jaki dzisiaj jest dzień?
Ponury.
Dzisiaj jest rocznica naszego ślubu.
No to mówię ponury.
Czy ty mnie jeszcze kochasz, Mirek?
<clears throat> Tak.
A możesz mi to jakoś okazać? Czy ja pies jestem?
No co ty, psa bym pocałował.
Masz dla mnie jakiś prezent?
Weź se piwo z lodówki.
Przecież ja nie piję.
Ty nie. A muszę.
Wiesz, że mamusia dzwoniła?
Moja?
Jak mamusia, to chyba moja.
A moja to niby kto?
Teściowa.
To tak samo jak twoja.
Proszę cię, nie porównuj mojej mamusi do twojej teściowej.
Nie no, teraz to bym się napił, nawet ciepłego.
Przyjeżdża jutra.
Dokąd?
Do nas.
No chyba do ciebie, bo ja wyjeżdżam.
Dokąd?
Do mamusi.
Przecież mamusia przyjeżdża.
Lucyna, błagam cię, przyjeżdża teściowa, a ja wyjeżdżam do mamusi.
Ja ciebie, Mirek, nigdy nie zrozumiem.
Bo ty, Lucyna, jesteś z Wenus.
A ty z Kielc. O Boże, w co ja się wplątałam?
No.
Tyle możliwości było. Dwie możliwości na mnie.
No.
Przestań mnie tam tu.
No już nie no już, no nie bądź sobą, nie gniewaj się, no.
Przestań, przestań. Przestań mnie tam podszarpywać. Przestań mnie tą nogą tam tyrpać pod kołdrą. Pazury sobie obetnij. Jastrząb. Gałęzi szuka. Ja nogi ogoliłam, nie ma się o co zahaczyć. Na plecach szukaj.
Obciąłem pazury, to pięta.
To stąd te rysy na kaflach w łazience? O ten poszarpany parkiet nie będę pytała. Pies za ciebie oberwał. Neron na platformach. Najnowsze trendy. Nie trzeba będzie sandałów kupować. Kupię rzemienie, owinę nogi, będziesz dreptał po molo. Drewniaczek.
No już, no. No nie patrz na mnie tyłem głowy, no. A co ty masz tam? Co to za
Nie waż się ruszać tego.
Co ty żeś włosy za karę uwięziła?
Jak ty, człowieku, pojęcia nie masz, co tam się dzieje u kobiety. Tam się fryzura tworzy na rano. Się zdziwisz, jak Aleksis obok zobaczysz.
O, to się zdziwię. Niech Snickersa weźmie!
No.
Kumpel?
Proszę?
Kumpel?
Kumpel, kumpel. Kumpel Zosia. No już, dobra, no, nie patrz na mnie tyłem głowy, no. Daj buziaka na zgodę.
Naprawdę?
No, taki całusek, chytrusek.
Dawaj.
A to masz.
A co ty mi policzek dajesz? To ja twoja ciocia jestem? Usta mi daj, proszę bardzo.
Zwariowałaś?
Ty, a co ty masz takie blade, martwe usta?
Gdzie?
Ty masz niekochające usta, ty masz martwe usta, królowa śniegu. Proszę bardzo, zamienić usta, proszę bardzo. Nagryzamy, chcę zobaczyć płonące wargi pragnące Lucyny. Proszę bardzo. Chcę zobaczyć, jak idzie krew, płonące, wyczesane, czerwone, takie ułożone w serduszko walentynkowe wargi pragnące mnie. Proszę bardzo. Czesz to, czesz, rozpłynie to. Czesz, góra, dół, góra, dół, czeszesz, czeszesz, czeszesz. Nie widzę barwy jeszcze. Nie widzę purpury. Na razie to jest blady róż, blady róż, no. Taki, tak, no, dawaj, dawaj, doczesuj, doczesuj to jeszcze. Dwa sędzelki chcę zobaczyć, dwa sędzelki. Do Silii jeszcze to, no. A gdzie ty masz górną wargę?
W łazience.
No daj, no.
No, jest zgoda.
No. <laughs> No. To gra wstępna za nami.
A noc muzeów przed nami. Lucyna, mnie się wydaje, czy tobie od wczoraj biust urósł?
A urósł. Kupiłam sobie nowe push-upy.
Co ty żeś se nowe kupiła?
No push-upy, taki stanik powiększający.
A nie mogłaś sobie kupić takich majtek powiększających? I powiedz mi, bo ja się tobie tak przyglądam, bo się telewizor zepsuł.
A jednak.
Słuchaj, powiedz mi, dlaczego ty ciągle w tej podomce śpisz?
Nie no, wczoraj spałam bez podomki i też mi się nie podobało.
Mnie się podobało, tylko pies zaczął wariować, jakby kota zobaczył.
Ale przecież my nie mamy kota. Czy mamy?
No my nie. A wiesz co, może faktycznie śpi w tej podomce, bo się jeszcze pies traumy naźre.
Mirek?
No.
A powiedz mi, czy tobie się podoba ta Baśka spod ósemki?
No ja wiem. Wysoka, zgrabna, duże piersi, jędrne pośladki.
No.
Czy to się może komuś podoba?
<laughs> No, a ja?
A ty jesteś spod 13.
Ale Mirek!
Oj, Lucyna śpi już, chłopie.
Obie pasie w sumie mają 200 w pasie. Mają talent i komikę, wszystko zrobią pod publikę.
Jak ta pierwsza strzeli z bata, to ta druga w koło lata. Gdyby jeszcze miały brata, wtedy on by strzelał z bata. Lecz nie mają, próżna gadka, się nie postarała matka. Obie siostry, obie Basie, w sumie mają 200 w pasie. Ani ładne, ani brzydkie, grube w pasie, ale gibkie. Jak ta pierwsza zrobi krok, to ta druga skacze w bok. Jak ta druga skoczy w bok, to ta pierwsza robi krok i już stoi tam, gdzie druga, i już do niej okiem mruga. Ale numer, okoko! Bilet na nie jest po 100, ale przyjść naprawdę warto, można w kasie płacić kartą. Masz na wieczór jakieś plany? Przyjdź na Basię, mój kochany. Wyjdziesz, bracie, pełen wrażeń. To mówiłem ja, menadżer. Pem, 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 pem. Pem, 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 jednej widać. Digi, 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 ram, pam, pam. <laughs> Siu! No!